Witam wszystkich serdecznie, bardzo Was pozdrawiam. Dzisiaj jest ostatni dzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i postanowiłem jeszcze się odezwać na pożegnanie starego roku. Zrobić takie podsumowanie całego roku. No i chciałem wam, przede wszystkim, póki pamiętam, bardzo, bardzo serdecznie Wam wszystkim, naprawdę wszystkim dziękuję za ogrom życzeń, jakie mi przysłaliście i z okazji świąt, i z okazji teraz Nowego Roku. Dla mnie, dla mojej rodziny, naprawdę bardzo serdecznie Wam dziękuję, Bóg zapłać. Powiem Wam, że nie jestem w stanie Wam wszystkim odpisać, dlatego postanowiłem nagrać filmik, żebyście, żeby no Was wszystkich pozdrowić. Pozdrawiam Was wszyscy, moi kochani subskrybenci. Wszyscy, którzy mnie oglądacie, ci, którzy po raz pierwszy mnie widzą, nazywam się Zając Ruben. Jestem zawodowym kierowcą ciężarówki. No mówi się potocznie tir, ale tam niektórzy krytykują, że, że to absolutnie nie jest prawda. Słuchajcie, no prawda jest taka, no obecnie jak jesteśmy w Unii Europejskiej, to już właściwie tirów nie ma. Tiry to ino są tam wszędzie, gdzie się jedzie poza Unię Europejską. To trzeba mieć y, plakietkę tir. Transport internacjonalny, specjalne zezwolenia muszą być, jak na przykład na Rosję, na Turcję, e, da, na Daleki Wschód. Wszędzie tam trzeba, ale tu, gdy się jeździ po całej Unii, no to tir jest niepotrzebny, także no właściwie jestem kierowcą zawodowym ciężarówki. Jeżdżę zestawem, Mercedesem Actrosem. W tym roku, w tym roku obchodziłem pięćdziesięciolecie. Także równiutka rocznica, zaraz po nowym roku w lutym już będę mieć już pięćdziesiąt jeden lat. Dziadkiem jestem. To tyle tytułem wstępu i słuchajcie, e, zanim powiem to, co chciałem, mam przygotowane, chciałem wszystkim tym, którzy e, tak e, bardzo krytycznie krytykują e, pracę w Niemczech, u Niemca i tak dalej, chciałem Wam powiedzieć, że w tym roku święta spędziłem, dlatego że moja rodzina jest rozsiana po świecie, także normalnie no wszędzie po trochu byłem, no tak w zwyczaju już mam, że co roku na święta zawsze lubię jechać i odwiedzać. Zrobiłem do dnia dzisiejszego trzy i pół tysiąca kilometrów. No i to jeszcze nie koniec, bo po tym filmiku jadę dalej. Teraz obecnie jestem w takim miasteczku Turek.
Na wiosce u... No to było, ten dom jest od moich dziadków. Dziadkowie już nie żyją. Byłem dzisiaj na cmentarzu, tam zobaczyć, czy wszystko w porządku i tak dalej. Także to jest takie moje rodzinne tutaj miejsce. Tutaj spędzałem dzieciństwo. Taki sentyment mam. No i tutaj jestem. I co chciałem wam powiedzieć. Jadąc na święta, w Wigilię jechałem z moją córką i na własne oczy widzieliśmy na, tu w Polsce, a potem pierwsze święto Niemcy i drugie święto też byłem w Niemczech, znowu tam dalsza moja rodzina jest, u mojej mamy, z żoną żeśmy się widzieli, bo żona w tym roku jest na miejscu tam, nie chciało jej się tu przyjechać, może przyjedzie po nowym roku, pożyjemy, zobaczymy. W każdym bądź razie chciałem wam powiedzieć, że na własne oczy widziałem normalnie cała armia kierowców, to znaczy się ciężarowe auta, które stały na parkingach i w których były kierowcy. Chciałem powiedzieć, czy, czy w ogóle wiecie i zdajecie sobie sprawę, że podczas tych świąt bardzo dużo kierowców w całej Europie stało. I to nie tylko nasi rodacy, nasi rodacy oczywiście, ale pod polskimi banderami też oczywiście no, Ukraińcy i wszyscy obcokrajowcy, którzy u nas pracują. I no i dużo, część kierowców tam było z Litwy, z Białorusi, z Ukrainy, no byli też tacy, którzy się po prostu nie wyrobili. Z Polakami chciałem porozmawiać, chciałem jakiś wywiad zrobić, żeby po prostu zrozumieć mentalność i ten, ale powiem wam, nie chcieli rozmawiać ze mną. Powiedziałem, że też jestem zawodowym kierowcą i byłem zdziwiony, że po prostu nawet w święta, a się pracuje. No dużo chłodniej jechało, były też i plandeki, były też tak zwane e, wanny, czy takie inne auta samorozładunkowe, co tam wiozli paszę. I powiem wam, to znaczy się, nie chcę tego komentować. Komentarz zostawiam wam, szczególnie wy wszyscy, którzy tak bardzo krytykujecie pracę u Niemca, żebyście mi na to, co teraz opowiadam, żebyście mi w komentarzach napisali, co wy o tym myślicie, żeby podczas świąt kierowca nie miał świąt, tylko spędził całe święta w kabinie, czy to jest normalne, czy to jest nienormalne, bo w mojej firmie tydzień przed świętami już cała firma miała wolne. Był tylko jakiś dyżur, ale to te dyżury na, najczęściej zawsze pełnią jacyś tam emeryci, którzy lubią sobie dorabiać.
Ale już wszyscy kierowcy w większości byli na, na, na wolnym. Tydzień przed świętami miałem wolne i te wolne mam aż do Trzech Króli. I tak moja firma ma przerwę. E, oczywiście dyspozytorzy mają gorszą pracę, bo oni teraz e, zaraz drugiego i trzeciego stycznia, te dwa dni będą w pracy, nie wiem czy wszyscy, ale część będzie, gdzie no będą układać, że jak ja wrócę do pracy, to już mój zestaw będzie sprzężony z jakąś tam naczepą, dostanę dokumenty i, i będę poinformowany, gdzie pojadę. Ale to dopiero się wszystkiego dowiem trzeciego stycznia, mam dopiero dzwonić i będę poinformowany, kiedy mam wrócić do pracy. Tak wygląda praca u tych tak zwanych, jak wy to mówicie, niedobrych Niemców. Dlatego tak sobie przez te święta jechałem przez Polskę, przez Niemcy, żeby odwiedzić rodzinę, spędzić jakoś fajnie czas. To wam powiem, że tak sobie cały czas myślałem i ja mówię tak, niektórzy ludzie, szefowie tych firm, z rodziną zasiadali sobie do, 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 do kolacji, do to, żeby sobie pogościć, ładnie miło czas spędzić. Czy oni w ogóle pomyśleli o tych swoich biednych pracownikach, którzy po prostu w tych kabinach spędzali tak czas. Takie z tym was zostawiam i nie chcę tego komentować, żebyście potem nie myśleli, że ja tam nie wiadomo co, że się mądruję. Po prostu takie zastanowienie. Chciałem wam powiedzieć, że e, z historii trzeba brać naukę. E, Na pewno słyszeliście, teraz niedługo będziemy obchodzić znowu rocznicę wiosną, o tragedii Titanica. Jak do tego doszło, że pycha, zarozumiałość, pewność siebie, niesłuchanie innych doprowadziło do tragedii. Ta zarozumiałość, że to jest niezniszczalne. I co? I zginęło tyle ludzi, o głupią tak zwaną górę lodową się, się ro, ro, rozbili. I jeszcze na dodatek, jak czytam historię, że kapitan był informowany, że na tym kursie, na którym on płynie, że są góry lodowe, to po prostu to zlekceważył. Wyobrażacie sobie? Dostał kilka tych ostrzeżeń, zlekceważył. Potem, gdy już się rozbili, to był statek, który mógł w krótkim czasie podpłynąć i ich wszystkich wyratować, to nawet nie było wezwana pomoc. I tak sobie myślę, że my w dzisiejszych czasach, którzy żyjemy, żeby wyciągnąć jakąś lekcję i szkołę z historii, która się wydarzyła. Wszyscy przywódcy tego świata, których już nie ma, już nie istnieją, ale historia o nich była. Napoleon, Hitler, Kazimierz Wielki i inni, inni, którzy chcieli coś zrobić, nigdy nie słuchali ludu, co do nich mówi lud. No i dlatego ja mówię, tak jest, dlatego chcę wam powiedzieć, że jako człowiek wierzący, obserwując to wszystko, co się teraz dzieje i ten dobrobyt, jaki jest, to ten dobrobyt nas wszystkich niszczy. Nasza, nasza ziemia zmierza normalnie ku kataklizmie, ku końcowi. Nikt się nad tym nie zastanawia. Tak ktoś porównał naszą ziemię, że, to je, że my na tej ziemi to jesteśmy tak jakby w pędzącym pociągu, który leci w przepaść normalnie i no nie ma możliwości z niego wyskoczyć. Dlatego chciałbym wam z okazji Nowego Roku życzyć błogosławieństwa Bożego i żebyście po prostu zastanowili się nad, nad, nad swoim życiem. Chciałem e, przeczytać wam, bo śpiewać nie umiem, no moja małżonka by wam to zaśpiewała. E, ze starego śpiewnika, śpiewnik z sześćdziesiątego siódmego roku, kościelny śpiewnik. Moi dziadkowie często śpiewali tu różne pieśni i taka najbardziej ulubiona pieśń w mojej rodzinie jest Z mym Jezusem radośnie wędruję, z Nim radosne spędzam życie dnie. On mi w niebie wieczny cel wskazuje, w dom i serce błogą radość tchnie. Polem, lasem i doliną ciemną pójdę, gdy On trzyma moją dłoń. Ale gdyby Jezus nie szedł ze mną, wpadłbym pewno w grzechu zgubną toń. On mnie strzeże, gdy się do snu kładę. Rano On rozprasza chmury trwóg. Na bezdrożach zbawcom daje radę i pociesza wśród ciernistych dróg. Tylko z Nim chcę w życiu mym obcować. On jest chlebem, On napojem mym. Tylko z Nim się smucić i radować i na wieki być już w niebie z Nim. Gdy się skończy czas wędrówki mojej, Jezus w Ojca mnie wprowadzi dom i wśród niebian błogiej rzeszy swojej kres położy smutkom mym i łzom. Tą pieśń zawsze moi dziadkowie, ciocia, tutaj, która tutaj żyła, zawsze jak żeśmy się żegnali i odjeżdżaliśmy stąd do naszych domów, zawsze przed wyjściem tą pieśń, ta pieśń była śpiewana. Bardzo fajna taka melodia, taka nastrojowa, ale też taka dająca nadzieję.
To ta pieśń była, tą pieśnią, tą pieśń wam wszystkim dedykuję z okazji Nowego Roku. I słuchajcie, jeszcze chciałem wam jedną rzecz przeczytać. Dostałem dosłownie dzisiaj od pewnej mieszkanki Białegostoku, Bożenka, jeżeli mnie ogląda, serdecznie pozdrawiam ciebie i twoją rodzinę. Dostałem taką piękną modlitwę ułożoną przez amerykańskiego farmera. Sam ją ułożył i to krąży ta modlitwa w sieci. Może niektórzy już ją widzieli, znaczy się czytaliście. Chcę po prostu podzielić się, bo całkowicie się podpisuję pod tym. Panie, na końcu tego roku chciałbym Ci podziękować za wszystko, co od Ciebie dostałem. Dziękuję Ci za życie i za miłość, którą otrzymałem i którą dałem. Za kwiaty, powietrze i słońce, za szczęście i za troski. Za to, co było możliwe i za to, co nie było możliwe. Oddaję Ci wszystko, co w tym roku zrobiłem. Wykonaną pracę, rzeczy, które wyszły spod moich rąk i to wszystko, co zdołałem moimi rękami zbudować. Powierzam Ci ludzi, którzy mnie kochają i których ja kocham, moich nowych przyjaciół, tych, którzy są blisko, tych, którzy się oddalili, tych, którzy zakończyli swoje życie, tych, którzy prosili mnie o pomoc i tych, którym zdołałem pomóc, tych, z którymi dzielę życie, obowiązki, smutki i radości. Dzisiaj, Panie, proszę Cię, wybacz mi źle wykorzystany czas, niemądrze wydane pieniądze, wypowiedziane bezużyteczne słowa, lekceważenie. Wybacz mi puste działania, lekceważenie miłości, yy, źle wykonane prace, życie bez entuzjazmu, poświęcanie zbyt krótkiego czasu na modlitwę, moje zapomina- zapominalstwo i to, że milczałem, kiedy należało mówić. Pokornie proszę o przebaczenie. Panie, e, czasy i wieczności, Twoje jest dzisiaj i jutro, przeszłość i przyszłość. W perspektywie nowego roku, który niebawem się zacznie, powierzam Ci raz na zawsze wszystkie te dni, które pozwolisz mi jeszcze przeżyć. Dzisiaj proszę Cię dla siebie i dla moich bliskich o pokój, szczęście, siłę i odwagę, miłosierną miłość i mądrość. Chcę być codziennie pełen optymizmu i życzliwości. Zamknij moje uszy na wszelki fałsz, moje usta na kłamstwa, egoistyczne słowa i na inne słowa, które mogą kogoś zranić. Za to otwórz całe moje Jestestwo, na wszystko, co dobre, żeby Twoje błogosławieństwo mogło napełnić mojego ducha i żebyś rozsiewał je wokół mnie. Napełnij mnie dobrocią i szczęściem, by ci, którzy ze mną żyją, mogli znaleźć w moim życiu coś z Ciebie. Panie, daj mi szczęśliwy rok i naucz mnie głosić moim życiem Twoje błogosławieństwa. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. To chcę Wam wszystkim dedykować. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie. Dziś cały świat się bawi, ale w tej zabawie, żeby też nie zapomnieć o Jezusie. Jezus jest najważniejszy, tak jak tutaj w tej modlitwie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy, których osobiście znowu niedawno poznałem. Ogromnie jest mi miło. Pozdrawiam Wasze rodziny. No i oczywiście pozdrawiam tych, którzy się wybierają do mojej firmy. Miejmy nadzieję, do zobaczenia, do siego roku. Niech Pan Bóg Was prowadzi. Auf Wiedersehen, tschüss, mach's gut, bye bye. Ahoj i do swidania. <laughs> Trzymajcie się, pa!